Mógłbyś coś więcej powiedzieć odnośnie projektu, z który startujecie z Kruszwilem, ponieważ co nieco zdradził. Jakbyś mógł powiedzieć, jak doszło do waszego, można powiedzieć, porozumienia i tego, że razem stworzycie jakiś swój projekt?
Pogadaliśmy sobie przy poprzedniej konferencji gdzieś tam w hotelu. Wpadliśmy na taki pomysł, żebyśmy porobili razem live'iki przez miesiąc i zobaczymy, jak to uderzy. Jak uderzy, to będziemy to ciągnąć dalej, a jak nie, to nie. Ale mamy fajne pomysły, mamy fajne jakby zaplecze, jakość, żeby jakość była fajna, więc myślę, że coś fajnego może z tego wyjść.
Czy tam jakieś bitki będą grane?
Ja nic nie chcę zdradzać, bo nie wiem, co Marek tam naszykował, więc no, ja nic nie mówię, po prostu zobaczycie 1 marca.
Powiedział, że będą bitki. Czyli tak naprawdę za całą takie przygotowanie tego wszystkiego odpowiada Marek, a jak to wygląda?
Nie, razem odpowiadamy, ale ja jakby nie lubię gadać, wiesz. To, co ma się wydarzyć, to się wydarzy. To, co Marek powiedział, to wiesz i tyle. Ja jakby nie chcę zapowiadać, opowiadać, bo później coś się wyjdzie i będzie, że miały być fajerwerki, a wyszedł syf. Także lepiej mile zaskoczyć niż rozczarować.